Wyłania się domek letniskowy Ewy Braun. Ale stary. Masakra. Otwarte, będziemy wchodzić. Szkoda, że nie wejdziemy na górę. Tu są schody rozwalone. I na górę nie ma wejścia. Zaraz go obejdziemy dookoła, zobaczymy. Stary domek. Prawdopodobnie Ewy Braun. Zaraz go zwiedzimy w środku. Zobaczymy, jak to wygląda. Bo z zewnątrz muszę powiedzieć, że strasznie. Dobra, lecimy do środka. Wszystko kurde rozwalone. Kominek ktoś rozwalił. <laughs>
Pewnie tak,
A ściany. Myślę, że coś ściana pochowana pewnie jest. Wszędzie zdewastowane napisy. Wszystkie ściany rozwalone. Ale płytki jeszcze są. Podłogę ktoś próbował szukać pod podłogą.
Mały ten domek.
Mało, no.
Tu było wyjście, wyjście drugie.
Tu srali. Wali.
Wszędzie szukali skarbów. Ciekawe, czy coś znaleźli. Szkoda, że na górę nie można wejść.
W ogóle nie ma wejścia na górę.
Nie, od zewnątrz jest wejście. Także tu mógł być klopik taki mały. Wszystko jakieś próchno. Tu jak azbest wygląda.
Tak, tak, tak.
No, kurde. Masakra. I dziurka w podłodze. No tu gdzieś musi być wejście do piwnicy, bo tam jest dziura, nie?
Nie no, piwnica jest.
Jest, bo ja widziałem na filmie. No ale tu jest dziura, widzę, w piwnicy. Tylko ciekawe, którędy się wchodzi. Może od zewnątrz. Tylko tu się wszędzie wchodzi od zewnątrz, czyli na górę i na tutaj i do piwnicy.
No wiesz, jak, jak taki domek był, to pewnie to był domek z... Gdzie się włącza ten? Ten, ten.
Psz, tu. Dobra, idziemy zobaczyć na zewnątrz, może będzie wejście na pi- do piwnicy.
Nie no. Dobra. Latarka jest nieobsługiwana nawet.
Także jak widzieliście, nieduży ten domek Ewy Braun. Teoretycznie Ewy Braun. Nieoficjalnie. Szkoda, że nie można wejść na górę. Ale jeszcze zobaczymy na zewnątrz, może będzie wejście do piwnicy. Dobra, lecimy zbadać wejście do piwnicy. Bo stąd nie widzę, ale może od zewnątrz. Może będzie. Dobra, lecę zobaczyć.
Tędy wyszliśmy. I <clears throat> jest wejście. Jest wejście do piwnicy. Jest piwnica. Niska. Niestety ogórków nie ma w piwnicy. <laughs> Ale próbowali się przybijać szabrownicy. Myśleli, że coś znajdą ciekawego. Może znaleźli, może nie. Trudno powiedzieć. No piwniczka mała, muszę się schylać. Tu teraz stoję. Centralnie stoję. Także prawie dotykam głową. Wszędzie jakieś wykuwania, odwierty. Aj, próbowali znaleźć, próbowali znaleźć skarb. Próbowali znaleźć skarb, ale czy znaleźli skarb, to nie wiadomo. To jest jakiś, kurde... Ciekawe, z czego to jest zrobione. Jakiś piaskowiec? To nie jest cegła, tu jest cegła kawałek, ale to... Dziwny mur. Bardzo dziwny mur. Wszędzie widać odwierty. A tutaj jest <clears throat> podłoga. Tam na górze byliśmy. Próbowali szukać pod podłogą. Pewnie nic nie znaleźli, bo to wiadomo, że tutaj wojna. Wojny praktycznie nie było. Tylko te dwa, dwa miesiące przed końcem wojny, dwa, trzy miesiące, dopiero wkroczyli Ruscy.
Jest piwnica.
Jest piwnica, zobacz, wszędzie odwierty są. Wszędzie próbowali się wiercić. Zobacz, jaka ściana dziwna. Patrz, tu jest niby cegła, a tu zobacz, czego to jest. Dziwne to jest.
Tak, cement.
Jakiś piaskowiec, nie wiem, <laughs> trudno powiedzieć. Nie znam się na budowlance. Dobra, i to by było na tyle, nie? Wychodzimy, idziemy szukać dookoła.
Budowali wszędzie.
Wykrywaczem. A co znajdziemy, to się okaże. Tutaj chyba wykrywacza nie, nie będziemy odpalać, bo tutaj jest tyle syfu.
Tak. Śmieci będą rzeczy.
Już mówiłem, że ogórków nie ma. Nie znalazłem ogórków niemieckich. <laughs> Dobra, wychodzimy stąd. O, ciasno. Szkoda, że nie ma wejścia na górę. Wielka szkoda. Wielka szkoda. Także jak widzieliście, byliśmy teraz w domku letniskowym Ewy Braun, żony Hitlera. Morze jest bardzo blisko. Także jak wam się film podobał, mam nadzieję, to zostawcie lajka. Kto nie subuje, zasubujcie. Zostawcie komentarz. A my się widzimy już w następnym filmie tu przy wykopkach dookoła. Sprzęt jest na plecach. Zaraz się rozwijamy i lecimy. Ale to będzie w kolejnym filmie. Cześć wam.
Na zewnątrz było wejście.
Tak, na zewnątrz. Mówię, do piwnicy.
Zobacz, tutaj tak po, po tych schodach tylko zostało.
No szkoda właśnie, że, że nie ma wejścia. Tam nikt nie penetrował. A dach wszystko zabite. Nie ma jak wejść.
No.
No a tutaj do morza miała bardzo blisko. Ile? dziesięć metrów jest morze. dwadzieścia. Jest prywatne wejście Ewy Braun. <laughs> Ale dzisiaj sztorm. Pod schodami wypadałoby poszukać, ale ciężko będzie. Dzisiaj większe fale jak wczoraj.
Tak. No pogoda tam.
O, a tam idzie, tam idzie ten, już chmura będzie padać.